Jest Jestem jedną z tych milionów osób, które cały ten czas siedziały w Chinach.
Dobra, witajcie ponownie, znowu Enderek. E, chciałem wam pokazać, jak może być
I wyjechały przez całą praktycznie COVID od dziewiątego lutego,
bardzo fajne poziomowanie stołu w drukarce Ender trzy Pro. Po zmodyfikowaniu sobie troszeczkę tego firmware'u Marlina, powiem wam, że tam są takie opcje, że czacha dymi.
ostatnio granicę Chin. Planuję gdzie tam dzisiaj. I zdaję sobie sprawę z tego, że wiele osób nie do końca może mnie zrozumieć, jest dla nich wszystko intuicyjne, trochę, a dla mnie to jest bardzo emocjonalny moment.
I pokażę wam jedną z nich na przykład. Albo pokażę wam, co już mniej więcej tutaj <laughs> jest i czym się różni od domyślnej konfiguracji, nie? Na przykład wejdziemy sobie o drukarce, mamy info drukarki, to to każdy wie.
I nie powiedziałabym, że uczucia, które mi towarzyszą, są pozytywne, że one są bardzo skrajne, bo mam wrażenie, że ja nie czuję
Marlin dwa jeden dwa, info płyty, termistory, to wiadomo,
te trzy lata, które spędziłam kawał mojego życia i ja uważam Szanghaj za swój dom.
zegar pracy, on. Chyba tego wcześniej nie było.
Co by się nie działo przez cały okres pandemii, to ja byłam tutaj szczęśliwa.
Statystyki, doszła jakaś opcja. Tak mi się wydaje. O kurde, użyty filament zero przecinek zero metra.
Wydaje mi się, że nigdy nie byłoby mi lepiej niż tutaj przez ostatnie trzy lata.
Najdłuższy druk.
Pewnie ciężko wytłumaczyć osobom, które nigdy nie były na emigracji, w miejscu, w którym czują się dobrze i w którym chcą zostać, nie chcą zarobić pieniędzy i wrócić do Polski, ale tak właśnie się czuję i im bliżej jest tego wyjazdu, tym bardziej ja czuję, że po prostu
Czas druku. Ukończono, wydrukowano. Fajna opcja, ale to jeszcze jest nic. Konfiguracja. Tutaj. Zobaczcie, ile sobie ustawiłem tych tworzyw. To już jest moje ustawienie. P L A, A B S, P E T G, P A, T P U,
zabrać swoje rzeczy i wracać do domu, do mojego mieszkania tutaj. I te emocje, które mną targają od, nie wiem, ostatnich trzech dni, to są emocje bardzo, bardzo skrajne, bardzo skrajne.
mm, temperatura, dysza, stół, obroty wentylatora, rozgrzej P L A i tak dalej.
Z jednej strony rozumiem, że powinnam wrócić, bo są jakieś tam e, sprawy niedokończone, są e, kwestie mojej rodziny, jest babcia, która jest już bardzo, bardzo w stanie, babcia już ma dziewięćdziesiąt kilka lat i ogólnie albo zdążę jeszcze z babcią, albo nie.
Tu można sobie po prostu rozgrzać albo dyszę, albo stół, albo wszystko naraz. Lecimy dalej. Ruch. Ruch osi.
Więc to są takie sprawy, które rzeczywiście no, nie mogą czekać i do których muszę wrócić, ale z drugiej strony ja czuję, że ja tutaj należę do tego miejsca i chyba nie do końca jest to dla mnie takie super hura, że ja teraz się tak cieszę, że chcę wracać i pewnie przyjadę do Polski i zapomnę o tym, że ja się zakochałam trochę za granicą.
To wiadomo. Pozycja zerowa, to wiadomo. Słuchajcie, nowa opcja. Poziomowanie stołu. Poziomowanie stołu, dosyć zaawansowane i teraz patrzcie się na to. Wypoziomuj stół. Wysokość zanikania. Nie wiem, o co chodzi z tą wysokością zanikania. dziesięć. Serio, musiałbym się zagłębić gdzieś jakieś tam opisy, żeby to skumać.
To jest jednak kawał mojego życia te ostatnie trzy lata i nie wiedziałam, co ja mam, co mam myśleć, czy, czy mam się teraz cieszyć, ale nagle się okazało, że jeżeli mogę wylecieć i ja nie chcę stąd wyjeżdżać, ale jednak mam.
Stół Z. Tutaj yy, też do końca nie wiem, o co chodzi z stół Z zero przecinek zero zero.
To jest na pewno wpływ tutaj ma to, że ja się zakochałam w tym Szanghaju, jednak wcześniej, przed pandemią jeszcze, ja stąd wyjeżdżałam bardzo często, czy to kiedy bywałam w Polsce, czy to latałam gdzieś tutaj po okolicy, byłam w Stanach Zjednoczonych, potem nagle to wszystko stanęło Trzy lata jednak bez wyjeżdżania z jednego miejsca do innego kraju to jest czas, który się nie przyzwyczajać do tego, że on sobie tutaj jest.
Czy sobie jakoś tą dyszę kalibrujemy ze stołem? To jest ciekawe. A jakbym tym na przykład ruszał? Poczekajcie, spróbuję coś zrobić. Nie wiem, czy tutaj chodzi o trzydzieści, zero przecinek dwadzieścia milimetra.
I w pewnym momencie nagle się go wyrywa z tkanki, a to jest procent mojego życia.
W każdym bądź razie na razie tego nie rusz-, nie ruszam. Jeżeli chodzi o wypoziomuj stół, słuchajcie, dysza jest w takiej pozycji tutaj na rogu górnym lewym.
Oczywiście to jest to może być powodem tego, że ja tak czuję się w tym momencie tak, a nie inaczej, ale ogólnie no te ostatnie dwa dni nie były dla mnie ciężkie, bo szłam do restauracji, szłam do codziennej kawiarni, miałam takie poczucie, że ojej, to jest ostatni raz, kiedy ja tutaj przychodzę.
I zobaczcie, wchodzę w opcję wypoziomuj stół. Pozycja zerowa. On sobie teraz będzie jechał do tej pozycji jakby zerowej.
To jest zabawne, bo ja przecież wrócę do Szanghaju za nie tak długo, pięć tygodni. Ale to jest pierwszy raz od dawna, kiedy ja wyjeżdżam z Szanghaju na taki czas.
Zjeżdża na dół.
Ostatnio dwa lata temu wyjechałam z Szanghaju na dłużej niż miesiąc i to tak, tak było w Chinach, w kraju.
Ma już tą pozycję Z. I teraz patrzcie na to.
A teraz wyjeżdżam i też na pewno mam taki trochę dysonans, bo jednak jeszcze dwa miesiące temu, dobra, trochę więcej, ponad dwa miesiące temu wyjazd był bardzo piękny.
Kliknij, by rozpocząć. No to klikam. W następny punkt jeden na dziewięć. I teraz jest najlepsze.
Powrót do Chin nie był trudniejszy i to wszystko, co się wydarzyło w ciągu ostatnich kilku miesięcy, dosłownie od początku listopada, w którym powiedziano koniec, teraz puszczamy konie i wszyscy znaleźli problem i dotarliśmy do tego miejsca, w którym jesteśmy, to się wydarzyło bardzo szybko.
On sobie już ustawił w tym tutaj rogu swoją dyszę. Ja teraz tam wkładam kartkę. I zobaczcie. Tutaj jadę do góry, tak? Jadę do góry.
Ja też przeważnie tak miałam target, czyli albo miesiąc co tutaj przyjdzie.
Czyli jest ten luz pomiędzy kartką a stołem o wiele wyższy. Zobaczcie, z jaką to dokładnością
Ach, ojej, ten moment to jest...
tutaj się reguluje. Mamy raz, dwa, trzy, cztery punkty, jeżeli chodzi o tą regulację.
E, dobra, koniec tej łzawej historii, mi jest smutno, ale jak lecę do Polski, to mam nadzieję, że nie będzie mi łzawie smutno, ma dużo zaplanowanych. Na ten pobyt cały kalendarz mam praktycznie wypełniony, więc
Tu już zjeżdżam w dół, nie?
będę miała co robić.
Czyli co? Możemy sobie wyregulować tak tutaj przepięknie tą odległość, że chyba lepiej się nie da.
Ogólnie jeżeli macie jakieś zaprzyjaźnione na przykład dla mnie Endera, to jak najbardziej możecie dopisać do mojej organizacji, albo jak chcecie mnie zaprosić na event, gdziekolwiek, tam, tam rzeczy pytania.
To jest coś pięknego, naprawdę. Powiem wam, że ten bltouch, ten czujnik, to jest jedno wielkie gówno według mnie.
Co do e, takiego, takich praktycznych rzeczy, jeżeli chodzi o wyjazd z Endera, szczególnie przyjazd też pewnie, bo wielu z Was chciałoby przyjechać, a jeszcze nie próbowało.
I powiem wam, że trochę się z tym namęczyłem i już nie wrócę do tego. Już wolę sobie ręcznie poziomować stół niż jakimiś zabawkami.
Mój atut dalej dostępny, trwa promocja jego, ale oczywiście on dalej jest, jak w Chinach teraz jest za osiemdziesiąt pięć złotych.
Powiedzcie, co o tym sądzicie, bo tutaj, jak widzicie, można to zrobić po prostu perfekcyjnie.
Ogólnie tutaj ten wielki signal w lotnisku w Szanghaju i ogólnie no bardzo mi tutaj się znowu stałą tak.
To tyle. Pozdrawiam miłośników Endera.